Panie Franiu, za nasze spotkanie wypijemy po kielichu, bo kto z nami nie wypije, tego we dwa kije.
Nie, dziękuję bardzo.
Podziękuje pan, jak pan się napije.
Nie, nie piję.
A co się stało?
Wie pan, lekarz w pierwszym rzędzie zabronił mi pić.
No to przesiądźmy się do drugiego rzędu.
Aha, to co innego.
No chodź, kochanie, chodź.
Dzień dobry, panie Rychu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zmienił pan wystrój, czy co?
Skąd ten sam stary krawat, ta sama marynara?
Nie, mi chodziło o pomieszczenie.
A nie, taki mam dzisiaj luźniejszy dzień, dziś są moje imieniny.
Aha.
Przecież Ryszarda jest w kwietniu.
Ale ja nie jestem Ryszard, tylko Rychu. <laughs> Niech państwo siądą.
Dziękuję.
Tu, tu usiądź, kochanie, tu.
Także proszę się częstować.
Dziękuję.
Czy to pan zamawiał ciasto z makiem?
Tak, tak, dziękuję bardzo. Sami państwo widzą, no to ciągłe nieporozumienia, no to już nie wytrzymam, no.
Niech pan się nie przejmuje, panie Rychu. Ciasto pieniądz, jak mówią przedstawiciele small biznesu.
<laughs> Brawo, świetne, no. Rzeczywiście, w takim dniu jak moje imieniny, nic, nawet taki drobny incydent nie powinien mi zepsuć humoru. W związku z tym, drodzy państwo, żarcik.
Proszę.
Dziękuję. Ale jeszcze miała być polędwica po angielsku. Ależ to nie jest po angielsku.
Please, here you are.
Nie, no dla mnie to trochę naciągane. Jak można nie wiedzieć, co to jest polędwica po angielsku?
Ja nie wiem. Jak można tego nie wiedzieć?
A poza tym to już nie te czasy. I podejście do klienta radykalnie się zmieniło.
E, co racja, to racja. Pani Henryko, chociaż, chociaż, nie wszędzie.
No to gadajcie. Kto ukradł ten samochód?
Nic nie powiem bez mojego adwokata.
Powiedz, misiu. Powiedz, kto ukradł ten samochód. Będzie lepiej dla ciebie i dla mnie. Powiedz.
Misie to są w zoo.
Co?
Te.
Zaraz mi to wszystko wyśpiewasz. Mikołaj!
Nie! Nie, tylko nie to! O szesnastej czterdzieści pięć ukradłem kluczyki Jolancie B. Potem wziąłem jeszcze papiery i zawiozłem na Wilczo czterdzieści sześć. Bardzo tego żałuję teraz, choć tak strasznie dobrze mi szło. Zarobiłem na tym złodziejstwie milionów starych sto.
Mm. Pyszny ten barszczyk, panie Rychu.
A ja wolałabym ciasteczko.
Przepraszam, nie chciałbym przeszkadzać.
Yy, państwo pozwolą, to jest pan Waldemar z telewizji.
Ależ znamy, znamy i podziwiamy.
Tak, tak.
Zresztą nie będziemy przeszkadzać, bo mój narzeczony już leci.
Dokąd, kochanie?
Po papierosy.
A przecież ty nie palisz.
Ale nasz solenizant pali.
Skąd? Nigdy tego świństwa w ustach nie miałem.
To dla kogo te papierosy?
Ale leć, kochanie, a potem sobie przypomnę.
Chciałbym jak zwykle rebusik.
Służę. Nostra! Nostra! Chodź, chodź, chodź. Nostra.
No i co to za odpowiedź?
<laughs> Koza Nostra! <laughs>
Ale co to za zagadka, skoro pan od razu zdradza imię tej kozy?
No właśnie. Ja też tego nie rozumiem.
To, to może coś innego, no.
<laughs> To dobre, takie swojskie nasze.
Mhm, mhm.
A, a odpowiedź pan zna, że zapytam?
A,
A przecież to proste. Wieś zabita dechami.
a jakaż to niezwykła przyjemność poznać tak inteligentną damę w tych tak skretyniałych czasach.
Ależ panie Waldku.
Przepraszam, czy pani ma może na imię Henryka?
Tak, a co?
A tam na schodach leży jakiś starszy pan wyglądający na profesora,
No.
który twierdzi, że poślizgnął się na paczce papierosów, czy coś w tym rodzaju. Strasznie bełkotał.
Już lecę, kochany mój, lecę. Panie Waldeczku, pan mi pomoże oczywiście, co to za cholerny stary pierdoła.
A dla pana, panie sztukmistrzu, jak zwykle żarcik, prawda? Nie?
Nie, dziękuję, wie pan, panie Rychu. Za chwilę czeka mnie kolejna nieprzyjemna rozmowa z dyrektorem cyrku w sprawie pracy, więc może tylko popatrzyłbym sobie na telewizję. Zwłaszcza, że za chwilę ma być ten mój ulubiony sprawozdawca sportowy.
Witam Państwa serdecznie z lotniska, gdzie mam ogromną przyjemność przedstawić Państwu mistrza świata w lataniu precyzyjnym. Sami Państwo widzą, paskudna pogoda, ale mistrz specjalnie dla mnie zgodził się pokazać swoją pracę z perspektywy lotu ptaka. Za chwilę do Proszę pana, ja chciałbym do kabiny. Halo, proszę pana, puk, puk. Ależ mgła nieprawdopodobna. Drodzy Państwo, startujemy! Startujemy! Ależ mgła! Nieprawdopodobne. Ja nic nie widzę. Jak nasz mistrz świata to widzi, nie wiem. Ale lecimy. Widzimy pola, łąki, osiedla ludzkie. Lecimy. Ale zaraz będziemy lądować. Niestety, nie mogę zapiąć pasów. <laughs> Ha, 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 ha. I lądujemy. No troszkę się zdyszałem, ale myślę, że się Państwu podobało. Dziękujemy. Jak on to robi? No fantastyczne.
Musi pan przyznać, że rewelacyjny.
Tak jest.
Takich, panie Rychu, jak on, to już dzisiaj człowiek nigdzie nie uświadczy. No, pora na mnie.
Ech.
Żegnam się.
Do widzenia. Panie sztukmistrzu, pan wchodził z reguły wtedy, kiedy ja już siedziałem, prawda?
Aha, przepraszam bardzo.
Tak, to powtórzymy. Pamiętam jak dziś. Właśnie wróciłem z nadmorza, gdzie bawiłem w pensjonacie, w czasowiczów na wieczorkach zapoznawczych. Kiedy w moich drzwiach pojawił się... Pojawił się teraz już! Sztukmistrz z Lublina.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie sztukmistrzu.
Co słychać?
<laughs> Od powrotu z nadmorza jeszcze szumi mi w głowie.
Rzeczywiście. A co poza tym?
No co może być poza tym? Jak zwykle, stare problemy i kłopoty.
Głowa do góry, panie dyrektorze.
Czy w tej sytuacji mam się jeszcze pana pytać, co pan potrafi?
Może lepiej, żebym ja zapytał się, czy jest tu pana piasek.
No, oczywiście, że jest. Wymagają tego przepisy przeciwpożarowe.
Czy tu ktoś wspominał o pożarze?
Panie Pawle, dziękuję, wszystko w porządku.
Tak jest, panie dyrektorze. Dziękuję.
No to co z tym piaskiem?
Stoi tutaj w skrzyni obok. A o co chodzi?
Chodzi o to, że potrafię chować głowę w piasek.
Chwileczkę, z tego piasku korzystają nasze koty.
Nic nie szkodzi.
Stop, człowieku, bo wezmę mojego goryla i każę zrobić z panem porządek. Panie Władziu!
Wie pan co, panie dyrektorze? Jestem jakoś dziwnie spokojny, że włos mi z głowy nie spadnie.
Och, ta nasza londyńska mgła. Ale zaraz, Watsonie, drogi Watsonie, czemu mnie tutaj przeprowadziłeś?
Haha, widzisz, kochany Holmesie, to taka niespodzianka z mojej strony i ze strony pani Hudson. Bo dzisiaj są twoje urodziny. Nie pamiętałeś nawet o tym.
<laughs> Nie, nie pamiętałem.
A widzisz, a ja pamiętałem doskonale jako twój przyjaciel. No i właśnie z tego powodu pani Hudson, zgodnie z moimi wskazówkami, przygotowała coś, co bardzo lubisz.
Cóż to jest takiego, drogi Watsonie?
To jest pole golfowe. O, to właśnie.
Witam pana z radością, panie Rychu.
Dzień dobry, panie poeto. Ogromnie się cieszę, tym bardziej, że dziś moje imieniny.
Wiem i przyniosłem panu kwiaty,
I bardzo dziękuję, panie poeto, ale wydaje mi się, że ich nie widzę.
bo to kwiaty polskie.
Oj, to wspaniale, że popiera pan rodzimy przemysł ogrodniczy.
Tuwima.
E, to jakiś bardzo znany ogrodnik? <laughs> Ja oczywiście wiem, kto to był Tuwim i co to są kwiaty polskie. To taki żarcik, no. No niech się pan rozluźni.
Jeden się rozluźnił i strasznie nabluźnił.
To w takim razie może pan mi zaprezentuje swoje najnowsze strofy.
Proszę bardzo, to nie rzutuje. Z cyklu Rzeki Ojczyste. Siedzę nad Tamizą, nad papieru ryzą i wciąż widzę, Stefanie, jak na jakimś ekranie, odbijane w sekwanie twoje rysy tak drogie. Dalej pisać nie mogę,
Wspaniałe, wie pan? Fantastyczne, zwłaszcza ta rzeka.
bo ja kocham wodę z wierzchu i pod spodem.
I a propos wody, panie poeto, nurtuje, <laughs> nurtuje mnie takie pytanie, czy z poezji da się wyżyć?
Nie da się, panie Rychu, dlatego czasem ratuję się pisaniem piosenek.
Poetyckich.
Innych, ale też potrzebnych ludziom. Pomieszczam je w dziale opatrzonym tytułem Dyszcz.
Czyli dyskoteka szarego człowieka?
Nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak.
To nie tak, nie tak, nie tak, dziewczyno, nie tak nam miało być. Mieliśmy razem iść na wino, bo się nam zachciało pić. Nie tak, nie tak, nie tak, dziewczyno, nasze plany wzięły w łeb. Bo kiedy pobiegłem po wino, wtedy mi zamknęli sklep.
Każdy ma to, co chce, jeden więcej, drugi mniej. W życiu często bywa tak, raz do przodu, a raz wspak.
Nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak.
Nie mówcie nam, co znaczy miłość i że młodość szansę ma. Bo kiedy marzy nam się wino, wtedy sklep się zamyka.
Każdy wie to, co wie, bywa dobrze, bywa źle. W życiu czasem trzeba wiedzieć, kiedy wstać, a kiedy siedzieć.
Nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie, nie, nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie, nie, nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak.
Trzeba wiedzieć,
Nie tak, nie tak, nie tak.
kiedy siedzieć.
Nie tak, nie tak, nie tak.
To, to dobrze.
Nie tak, nie tak, nie tak.
To, to dobrze.
Nie tak, nie tak, nie tak.
To, to dobrze.
Nie tak, nie tak, nie tak. Nie, nie. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie, nie. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak.
Witam Państwa w magazynie kulturalnym M A K i bez zbędnych wstępów, bowiem czas nas goni. Z nieskrywaną satysfakcją anonsuję czarodzieja nożyc i grzebienia, mistrz Cezary Pukiel.
Uszanowanie państwu, uszanowanie panu redaktorze.
Loczki, kędziorki, pukielki to domena pańskiego działania. Podobno jak nikt inny zna pan włoski.
<laughs> No cóż, studiowałem w Rzymie.
No i po raz kolejny znajduję potwierdzenie starej prawdy, że skromność cechuje wielkich. Ale powróćmy do pańskich atrybutów. Dlaczego wybrał pan właśnie nożyce?
Panie redaktorze, jeszcze w dzieciństwie, na W F-ie, najlepiej wychodziły mi nożyce. A poza tym nożyce wszystkim wszystkiego najlepszego. No taki mam charakter, takie usposobienie, takiego mnie trzeba kochać.
A jeśli chodzi o grzebień?
E, pomysł z grzebieniem podsunęła mi natura, z której do dzisiaj czerpię pełnymi garściami. No bo czyż to jest przypadek, panie redaktorze, że grzebień tak często występuje w przyrodzie? Ma go szyszak, ma go traszka, ma go fala i tak dalej, i tak dalej. A kiedy staniesz w kurnika progu, popatrz, kolego, ma go też kogut.
I to do tego ma czerwonego.
Tak to z tym grzebieniem bywa. No ale szczotka też się nieźle sprawdza. Muszę panu powiedzieć tak, redaktorze.
A pan czym się czesze?
E, ja czeszę się renomą. Myślę, że wpłynęły na to lata nienagannej pracy.
Dostrzegam też, że ma pan w czubie.
Słowo daję. Od rana nie miałem kropelki.
Ma pan w czubie złotą lokówkę.
A, nie, to oczywiście, bo to jest taki nasz e, fryzjerski Oscar. Tę, może do kamery pokażę, tę, właśnie to o, tak ładnie skonstruowane, e, dostałem za całokształt.
A czy to prawda, bo słyszałem również, że ma pan ostatnio w zanadrzu jakąś bombę?
Trafna informacja. Bardzo proszę, panie redaktorze. O. Niech pan się nie denerwuje. To jest atrapa. Można tam, przepraszam? Tak? Tak.
Proszę, tak.
No oczywiście, <laughs> dosyć z tymi żartami. Pytał pan mnie o najnowszą fryzurę. Tak.
Tak, tak, o to mi chodziło.
No.
Z czego pan ją wykonał?
Wykonałem ją wyłącznie przy użyciu, wyłącznie przy użyciu ryżowej szczotki, gdyż taki jest wymóg festiwalu ryżowej magii w tym, no tam, w tym buktu.
Aha.
O, no.
Och, jakże chciałbym zobaczyć tę fryzurę, ale to pewnie niemożliwe.
A teraz sensacja. Specjalnie dla pana z taśmy wideo fryzura, która rzuci na kolana cały świat fryzjerski. Nazwałem ją roboczo mężczyzna z kucykiem.
Poproszę o telekino.
Mistrzu!
Słucham.
To było wstrząsające. Ta wizja zahaczała o kosmos. No ale teraz niestety musimy powrócić na Ziemię. Zapraszam więc pana na nieodzowną kartkę z kalendarza.
Mało kto wie, że Ludwig van Beethoven kolekcjonował namiętnie batuty. A kiedy tylko wpadł na jakiś nowy pomysł, skakał po nich z radości.
O, o, panie Rychu, dziękuję. Ten żart z murzynem i ogórkiem rewelacyjny. Pożyczy mi pan w przyszłym tygodniu. Pokażę teściowej. <laughs> Ale nie, nie chcę zabierać czasu, bo niosą do pana jakiegoś rannego starucha.
No, kamienie ma w kieszeniach.
Ale panie Waldeczku, pan trzyma tą ofermę, bo ja nie daję
No.
Uwaga na lampę, no!
rady. Lampa, lampa, pan.
Ojej, panie profesorze,
Dobra.
Tak się fatalnie czuję, panie Rychu, żeby pan wiedział.
ojejku, może ja pomogę? Może pomogę. Co się stało? No co się stało?
Kochanie, tu są te twoje papierosy.
Ale jakie papierosy? Przecież wiesz dobrze, że, że ja nie palę.
To może pan Waldek?
Nie, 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 ja innym też odradzam.
No ale skąd ci w ogóle przyszło do głowy, że ktokolwiek z nas pali?
Przecież sama mnie prosiłaś.
Och, przepraszam pana, panie Rychu, potłukł się i bredzi.
To straszne nieszczęście, naprawdę.
Ach, tak fatalnie się czuję.
Panie profesorze, ale z tego, że ktoś się fatalnie czuje, też można pożartować, no.
No oczywiście.
Naprawdę? Tak, bo nic tak jak dobry żart nie poprawia samopoczucia. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
To co zwykle poproszę.
Proszę bardzo.
I jeszcze serek.
Proszę.
Tu jak u was kupuję, to tak jak przed wojną smakuje. No, dziękuję, tak.
Dziękuję, bardzo się cieszę.
A chwileczkę. A co się z panem Wacusiem dzieje, bo go nie widzę któryś dzień już z rzędu.
Panem Wacusiem jest niedobrze. Pan Wacuś trzeci dzień jest na bańce.
No dzień, dzień, dzień dobry, panie Rychu. No, ja rozumiem, że pan ma imieniny dzisiaj. Wszystkiego najlepszego. Niech pan siada, no ale, ale ja za pięć minut muszę wejść do studia. Wchodzę na antenę. A ja nie mam przecież tekstu, jeszcze mi pan nie przesłał, no.
Już pani napisałem, spokojnie, pani Paulinko, no.
No tak się zdenerwowałam, no.
Niech sobie pani przeczyta, no.
Dobrze. To uwagę proszę wszystkich maturzystów, poczet królów polskich, lekcja czternasta. No, pa! Buziaczki, buziaczki, zdrówka, zdrówka!
Chociaż władcą był do kitu, wychowanek jezuitów.
A w dzieciństwie więzień stryja, jednak los mu dziwnie sprzyjał.
To za jego czasów bowiem żyli wielcy tak wodzowie.
Jak Chodkiewicz i Zamojski, jak Żółkiewski, koniec Polski.
Lecz zacznijmy od tej sceny, gdy zhandlować za guldeny
Chciał Habsburgom tron korony, szczęściem został ujawniony. Zygmunt trzeci, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał. Zygmunt trzeci, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał.
Kiedy stracił ojca Wazę, to do Szwecji pognał gazem.
Wziął ojcowską tam koronę i w powrotną ruszył stronę.
Że na tronie ich nie siedzi, rzekli Szwedzi w odpowiedzi.
Miast się zgodzić z tym, to on nie i północną Habsestonię
Skonfiskował dla Rzeczpitej, wywołując wojnę przytem,
która trwała ze Szwedami lat trzydzieści, choć z przerwami. Zygmunt trzeci, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał. Zygmunt trzeci, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał.
Los poddanych mało troski wzbudzał w nim więc Zebrzydowski.
Wzniecił rokosz zbrojną zmowę, ale przegrał pod Guzowem.
Zaś Piekarski zgodnie z planem trzepnął Wazę w łeb czekanem.
Raniąc, bo zawiodła ręka, Sejm zgotował mu śmierć męka.
Znów kozakom dolę pieską zafundował Unią Brzeską.
Urządzali więc powstania, które tłumił bez wahania. Zygmunt trzeci, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał. Zygmunt trzeci, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał.
Kiedy wpadła w nasze ręce Moskwa, to ni mniej, ni więcej
tylko berłem mieli darzyć syna Wazy wnet bojarzy.
Ale Zygmunt puścił parę, że sam woli zostać carem.
Więc w bojarach zapał osłab i w ten sposób nikt nie został.
Jako złotnik, malarz, muzyk w rozwój sztuk tych wkład miał duży.
Bo nie szczędził grosza na nie, tak jak na królewski zamek,
który znacznie przebudował do Warszawy zaś z Krakowa.
Gdyż Warszawy był kibicem, przeniósł Waza nam stolicę.
Chociaż odszedł nie przeminął, bo ten Kala Konstantino
dla mamony i potomnych w piękny go przetworzył pomnik.
Teraz skupcie się cubraty, bo ważniejsze padną daty.
Jeden piątka osiem osiem Maksymilian wziął po nosie.
Przegrywając pod Byczyną, Jan Zamojski był przyczyną.
Raz sześć zero pięć Chodkiewicz pod Kirchholmem Szwedów trzebi.
Raz sześćdziesiąt Kłuszyn Pruski, Stach Żółkiewski robi z Ruskich.
Jeden sześć dwa zero Turek pod Cecorą dał nam skórę.
Jeden sześć dwa jeden Turek pod Kociniem dostał skórę.
Miały udział w tym wyniku też chorągwie Lisowczyków.
Jeden sześć dwa dziewięć Trzciana Gustaw Adolf na kolanach.
Koniec Polski tak po karku dał mu rozejm też w Altmarku. Zygmunt trzeci, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał. Zygmunt trzeci, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał. Zygmunt trzeci, czyli Waza, nie za dużo nam pokazał. To już pieśni, tejże finał. Pocałujcie w grzbiet pingwina.
W świetle materiałów dowodowych zgromadzonych przez Wysoki Sąd wynika niezbicie, że oskarżony skonsumował związek małżeński.
Pytam więc po raz ostatni, czy oskarżony skonsumował związek małżeński?
Tak, wysoki sądzie.
Co oskarżony ma na swoje usprawiedliwienie?
To, że akurat była pora lunchu.
Ladies and gentlemen.